Witam Państwa najserdeczniej. Dzisiejsze nasze spotkanie z serii o podatkach i prawie podatkowym dotyczy podmiotowości, swoistej podmiotowości. Wiemy, że nie mamy podmiotowości grupowej w sensie normatywnym. Tam poza dwoma wyjątkami takimi istotnymi, chociaż w sumie obiektywnie marginalnymi z punktu widzenia praktycznego, kiedy jest podatkowa grupa kapitałowa oraz grupa VAT w podatku od towarów i usług, to grupa nie jest, co najmniej te dwa podmioty nie mają, nawet gdy współdziałają, też działają wspólnie, stworzą wspólne przedsięwzięcia, nie są spółką nie mającą osobowości prawnej, nie mają podmiotowości prawno-podatkowej. Ta triada, że podatnikami, tymi podstawowy podział, podatnikami są osoby prawne, osoby fizyczne lub jednostki organizacyjne nie mające osobowości prawnej, ten podział jest utrwalony. Te dwa wyjątki w przypadku podatku dochodowego od osób prawnych oraz podatku od towarów i usług są tylko ustawowym odstępstwem od tych reguł fundamentalnych. I oczywiście jest taki stan pośredni, to znaczy, który nie sposób zbagatelizować, jakim jest spółka cywilna. Spółka cywilna, która tworzy jednostkę organizacyjną, nawet kiedy tej jednostki nie tworzy w sensie obiektywnym, tylko jest po prostu realizacją wspólnego przedsięwzięcia przez odrębne w końcu podmioty. Ale problem spółki cywilnej zostawmy z boku, no bo ona nie jest wprost wymieniona przecież w ustawach podatkowych. Jest mowa o jednostce organizacyjnej nie mającej osobowości prawnej, a kauzą powstania tej jednostki właśnie może być umowa spółki cywilnej. Ale mówmy o takim stanie obiektywnym. Obiektywnie, zwłaszcza ten problem dotyczy małżonków i małżonkowie mogą współdziałać, wykonywać nawet tę samą czynność. Współwłaściciele mogą wykonywać tę samą, w sensie obiektywnym, ekonomicznym tę samą czynność. Jest sprzedaż, bardzo prosty przypadek, sprzedaż nieruchomości, przy czym jest co najmniej dwóch współwłaścicieli i każdy z nich sprzedaje swój udział w nieruchomości. W dzisiejszej naszej doktrynie, słusznej zresztą, jest to, że każdy z nich jest odrębnym podatnikiem, czyli bo przenosi współwłasność nieruchomości, czy też rzeczy, nie musi być to zresztą nieruchomość. Tak samo w przypadku wynajmu lokali lub nieruchomości, jeżeli mamy co najmniej kilku współwłaścicieli lub współposiadaczy nieruchomości, praktycznym wariantem, zresztą oddającym treść naszej doktryny i norm wynikających z przepisów prawa jest to, że tych wynajmujących jest tylu, ilu jest współwłaścicieli wynajmowanej nieruchomości lub tylu, ile jest współposiadaczy. I ten stan rzeczy jest, można powiedzieć, już ugruntowany. Co pewien jednak czas wraca ten wyjątek dla małżonków. Zresztą niedawno jeden z wyroków Trybunału Sprawiedliwości się na ten temat pojawił, który taki oczywiście na zasadzie takiego relatywizmu prawniczego, że w określonych sytuacjach to małżonkowie są ci objęci wspólnością majątkową, że jednak mogą być podatnikiem jako małżonkowie, że są, tak mówi prawo unijne. I czyli zresztą kiedyś to w Polsce było, kiedyś nawet były i decyzje, i wyroki, jeszcze pod rządami Starego Ładu, marginalne, ale warto o tym przypomnieć, że małżeństwo, jeżeli wykonuje wspólnie czynność podlegającą opodatkowaniu, to mimo że są odrębnymi podatnikami podatku dochodowego, mimo że zapłata za dokonaną czynność wchodzi do majątku wspólnego, to jednak czynność tą wykonuje taka faktyczna, tak wtedy mówiono, spółka cywilna, czyli że małżeństwo jest wtedy jednostką organizacyjną nie mającą osobowości prawnej. I czy jest coś na tak zwanej rzeczy? Jeżeli można się odnieść do pewnego, może nie tyle postulatu, ale także sugestii, która, albo może bardziej sugestii, że to należy pozostawić w istocie woli stron. Tak jak każda osoba fizyczna może być odrębnym podatnikiem i nie wykonywać czynności w każdym tego słowa znaczeniu i w podatku dochodowym od osób fizycznych, i w podatku od towarów i usług, i w akcyzie, ale mogą zawiązać stworzyć jakiś związek, który będzie podstawą nowej podmiotowości, czyli najczęściej jest to przecież spółka cywilna, czyli w jakimś sensie to zależy od woli stron, to tę wolę stron należałoby pozostawić również małżonkom. Czyli jeżeli dwa podmioty chcą trwale, bo to główny argument to jest argument trwałości. Jeżeli chcą trwale stworzyć określone wspólne przedsięwzięcie, które będzie wykonywane realizowane przez te dwa podmioty jako pewien związek, coś w rodzaju, to są pewne analogie, są chociażby do konsorcjum, i będą chcieli być podatnikiem, zwłaszcza podatku od towarów, chodzi o podatek od towarów i usług, ale także chodzi o akcyzę. To nie należy stwarzać im tej tu przeszkód. Czy to się mieści w granicach prawa? Niektórzy twierdzą, że nie, prawa stanowionego. To nie takie proste. Jeżeli powstaje jednostka nie mająca osobowości prawnej, no to istotą tego podmiotu jest jednostka, czyli jedność organizacyjno-majątkowa. I jeżeli to nie musi mieć nie musi mieć formę, nie musi być sformalizowanym podmiotem na gruncie innych działów prawa, chociażby z tego ale może mieć. No, takim najprostszym przykładem jest państwowa osoba prawna w formie jednostki budżetowej, którą po prostu kreuje się, mimo że ona nie ma statusu osoby, nie ma osobowości prawnej, to jednak jest podatnikiem podatku od towarów i usług i podatnikiem akcyzy, czyli, a jest tworem publicznoprawnym. I dlaczego podmiotom prywatnym nie należałoby tu, znaczy trzeba tu tworzyć jakieś określone przeszkody. Chciałbym, żebyśmy ten problem pozostawili jako problem otwarty, bo on oczywiście jest już zadekretowany, użyjmy takiego słowa, w podatku od towarów i usług w wyniku zresztą nie pierwszego wyroku na temat podmiotowości małżonków. I chyba nasza konstrukcja, to tak w konkluzji, wspólności majątkowej małżeńskiej, tu by w szczególny sposób uzasadniała tworzenie tego odstępstwa. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i dziękuję za sugestie tematyczne. Pozdrawiam. Dziękuję.